Świętujemy kolejną rocznicę Kliniki Sujka. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Jak byłam jeszcze młodą dziewczyną, mój wujek był dentystą. To mi bardzo imponowało, bardzo mi się to podobało.
Dzień dobry, jestem Elżbieta Sujka. Jestem współwłaścicielem Kliniki Stomatologii Estetycznej, który znajduje się na Targu Rybnym czternaście w Olsztynie.
Od momentu, kiedy zaczynałam budować klinikę, dążyłam do tego, żeby to miejsce było zawsze jak najbardziej rozwinięte technologicznie, żeby wprowadzać nowe technologie, żeby było elegancko, przyjemnie, żeby pacjent się dobrze czuł.
Klinika rozwija się wraz z potrzebami naszych pacjentów. Z dumą kontynuujemy rodzinną tradycję. Do Państwa dyspozycji jest także lekarz stomatolog Karol Sujka, który wniósł do gabinetu nowe spojrzenie i energię, jakiej jeszcze nie było. Dzięki temu możemy zapewnić najwyższy poziom opieki.
Dzień dobry, nazywam się Karol Sujka, jestem współwłaścicielem Kliniki Stomatologii Estetycznej. W gabinecie zajmujemy się głównie leczeniem estetycznym naszych pacjentów, zarówno jeżeli chodzi o ubytki pojedynczych zębów, jak i również o rekonstrukcję wszystkich zębów utraconych, bądź jeżeli pacjent chce przejść metamorfozę uśmiechu. Cały nasz zespół stawia na rozwój nowoczesnych technologii. Ja osobiście zajmuję się implantologią i protetyką. Jest to dziedzina, w której się szkolę, specjalizuję i która sprawia mi najwięcej przyjemności.
Cztery lata temu dołączyła do nas doktor Kasia Jabłońska, która specjalizuje się w mikroskopowym leczeniu kanałowym, a także stomatologii dziecięcej. Upiększa również uśmiechy pacjentów, wykonując zabiegi stomatologii estetycznej.
Nazywam się Katarzyna Jabłońska. W gabinecie stomatologii estetycznej Sujka pracuję już od ponad trzech lat. Specjalizuję się głównie w leczeniu kanałowym, natomiast przyjmuję wszystkich pacjentów także na stomatologię zachowawczą. Bardzo lubię przyjmować również najmłodszych pacjentów, także zapraszam serdecznie wszystkie dzieci.
Od szóstego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku prowadzimy razem z Karolem Klinikę Stomatologii Estetycznej. Wykonujemy zabiegi z implantologii, z chirurgii, z protetyki oraz innych dziedzin stomatologii.
Z tego miejsca chcielibyśmy podziękować wszystkim partnerom, którymi mieliśmy przyjemność pracować przez piętnaście lat. Mam nadzieję, że będziemy współpracować przez kolejne piętnaście, minimum piętnaście lat.
Chcieliśmy podziękować również personelowi za współpracę, za to, że są z nami i że pomagają nam w naszej pracy. Podziękować pacjentom za życzliwość i za zaufanie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Kontynuujemy rodzinną tradycję. Dziękujemy za zaufanie i cieszymy się na dalszą opiekę nad Państwa uśmiechami.
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own.